Zakończyliśmy nasz plebiscyt na Supersołtysa Powiatu Wrzesińskiego. Wygrała go Małgorzata Bzowa z Orzechowa. Gratulujemy. A teraz przystępujemy do najmilszej części plebiscytu, czyli do losowania nagród, a tych jest sporo. A losować nagrody będą
Liliana.
Adrian.
Jedną z wielu nagród są bony ufundowane przez hotel Kosmowski. Teraz będziemy losować zaproszenie na saunę w hotelu Kosmowskim. Lila, wyciągnij jeden kupon, to ładnie zamieszaj. I, nie, jeszcze nie, nie. I zaproszenie na saunę w hotelu Kosmowski otrzymuje mm, Zenon Kucza z Wrześni. Kolejną nagrodą jest bon o wartości pięćdziesiąt złotych do wykorzystania w restauracji hotelu Kosmowskim. A o tym, kto go otrzyma, dowiemy się dosłownie za chwilkę. Prosimy losować. Dasz radę przeczytać?
Ym, Małgo...
Nie, to drugie nazwisko.
Aha. B... W...
Andrzej Dekowski.
Andrzej Dekowski.
Z Wrześni. Kolejną nagrodą będzie zaproszenie na kręgielnię. Tą nagrodę również ufundował hotel Kosmowski, a wylosuje Liliana. A nagrodę otrzymuje Henryk Przybyłowicz z Gutowa Małego. Gratulujemy. A Adrian wylosuje teraz kolejną nagrodę, a tą jest zaproszenie do salki fitness również w hotelu Kosmowskim. Joanna Wardęska z Wrześni. Nagród ciąg dalszy. Teraz będziemy losować dwie nagrody, a do wygrania jest zestaw kosmetyków ufundowany przez sklep India Cosmetics. Jako pierwsza wylosuje kupon Liliana. I tutaj mamy pani Anna Stanisławczyk z Marzenina. Proszę, Adrian, wylosuj jeden kupon.
Ym, pa, pa, Pr, Rafa, Rafał Wal, w, wa, Paweł.
Rafał Pawlak. Pawlak z...
Ym,
Yy, mamy tutaj z Kołaczkowa. Zbliżamy się powoli do nagrody głównej, ale jeszcze wcześniej wylosujemy trzy osoby, które otrzymają zestawy serwet. W tym przypadku sponsorem jest firma Krago White. Liliana wylosuje jeden kupon.
E, Jeden, jeden z zestawów otrzymuje Henryka Wawrzyniak z Wrześni.
Y,
Janina Sylwestrzak. Janina Sylwestrzak i mamy Spyzdr. Gratulujemy pani Janino. Lila, pięknie. I tutaj mamy, otrzymuje pani Małgorzata Plucińska z Bierzglinka. I teraz wylosujemy główną e, nagrodę w naszym plebiscycie, a tą jest e, telewizor, e, spory telewizor, e, a przekazała go firma Multifarma z Grzybowa, za co dziękujemy. E, Za chwilę dowiemy się, e, do kogo powędruje ta nagroda. A wszystko w rękach Adriana. Adrian, proszę, proszę wylosuj jeden kupon. I proszę Państwa, zaraz chwilkę się dowiemy, kto będzie mógł. O, piękny, mamy spory ten i mamy
Aleksandra, Aleksandra Waszek. Waszak.
z Kołaczkowa. Panie Aleksandrze, gratulujemy i zapraszamy na dożynki w niedzielę do Kołaczkowa, gdzie ta nagroda zostanie przekazana o godzinie siedemnastej dziesięć. Panie Aleksandro, serdecznie zapraszamy na dożynki. I dziękujemy Lilianie za losowanie i Adrianowi. Nasz plebiscyt cieszył się bardzo dużą popularnością. Świadczy o tym fakt, że do naszej redakcji nadesłano blisko dwa i pół tysiąca kuponów i ponad cztery tysiące sześćset es em esów. Myślę, że kolejny plebiscyt zorganizujemy za rok, a póki co gratulujemy zwyciężczyni, czyli pani Małgorzacie Bzowej oraz osobom, którym udało się wylosować nagrody. Wszystkim serdecznie dziękujemy za udział w naszej zabawie.